Wylatuje woda? Nie wylatuje.
No Maciej był przy tym.
Ale musiał być z bojlera, można sprawdzić, odkręcić, czy w ogóle leci woda.
Nie można. Nie można.
No to w bojlerze coś jest nie tak.
Możliwe.
Nie, raczej nie.
No bo można odkręcić, rozumiesz, nie? Ten dolot do bojlera, odlot i sprawdzić, nie? Gdzie wyleci.
Ale tam wszystko w bojlerze niby działa.
Nie wiem, ale bojler kosztował 1000 zł.
Ale Maciej jeszcze raz.
I już nie mówię o położeniu płytek, bo teraz może być tak, że my będziemy te płytki rozwalać, żeby dojść do tego, co tam jest.
No, to nie jest tam nie do zrobienia.
Nie. Jola, weź! Nie, nie. Już teraz to się naprawdę najadłam. Mama byłam głodna.
Babcia, jest jeszcze fasolka?
No przecież już jedna zima była taka, że ludziom te rury popękały i pozalewało. I nam też.
A może tam jest zatkane jakimś
Czemu Maciek tak się denerwuje?
No bo mówię to przecież, a ty tam się wymądrzasz, że elektryk zrobi ciepłą wodę.
Ja rozmawiam.
Ale dobry kompot.
Kilka godzin to robił ten kolega, kilka godzin robił fachowiec od bojlerów to. Tylko nie mógł tego zrobić do końca, bo się nie dało. Bo nie wie, co to jest, no być może w rurach ktoś coś popieprzył.
Ty może założyli ciepłą do zimy jak nie, nie, no ekipa. Maciej, a rury kto kładł?
A co ty tam, Maciek, robisz teraz?
Kto kładł rury? Sławek? To podłączała ekipa, która wiecznie była pijana i po prostu.
No to trzeba zareklamować to, bo to jest bardzo, Jola, ważne.
Nie wiadomo, że rury są za... A jak puścił, to co? Chodziła woda i pompował tam dalej? Przez to?
Woda schodzi z bojlera.
Hmm?
Woda schodzi z bojlera, ale gdzieś ucieka.